Witajcie kochani, zapraszam na kolejną kartę dnia na dzień 9 lipca 2024. Standardowo tasujemy, przekładamy i jeszcze raz tasujemy i zobaczymy, co ciekawego nam tu wyjdzie. Zapraszam. Tasu, tasu, tasu. Przekładamy. I jeszcze raz tasujemy. Uwaga, za chwilę się pojawi karta dnia. Nasza karta dnia to Koło Fortuny. No, powiem Wam, bardzo ciekawa karta. Przy okazji Wam powiem, że w niektórych rozkładach tarociści robią coś takiego, że jak się pojawi ta karta, dokładają jeszcze kolejną, żeby doprecyzować interpretację. Jednakże jeżeli chodzi o ogólne znaczenie karty Koło Fortuny oraz jej znaczenie w karcie dnia, mówi ona o tym, aby się poddać cykliczności akcji i reakcji. Tak samo jak w przyrodzie mamy pewien cykl natury, zegar, cykliczność, mówi ona, żeby się właśnie temu poddać. Człowiek, jak i przyroda są tak zaprojektowani, że żyją i działają zgodnie ze swoim cyklem. Koło Fortuny właśnie to tłumaczy. Ale również Koło Fortuny mówi o pewnych jakby tajemnicach wszechświata, które nie wszystkie są wyjawione człowiekowi. Dlatego jeżeli coś się dzieje, czego nie do końca rozumiemy, należy to po prostu przyjąć z zaufaniem i nie zawsze dociekliwie wnikać, jeżeli nie zawsze potrafimy coś zrozumieć. Tak więc nasza karta radzi: poddajcie się pewnym wydarzeniom i poddajcie się cykliczności akcji reakcji. Wtedy zamiast tak domniemywać co i dlaczego, będzie troszeczkę łatwiej, jeżeli po prostu zaakceptujemy, że coś się dzieje. Dziękuję i życzę miłego dnia.